To mamy i kobalta z sprzętem. Niestety kantar musiał być z takich kółek trochę większych, bo mi się skończyły już malutkie kółeczka. Um, poza tym nic się nie różni w kantarach, których ja zawsze robię, czyli jest regulacja, jest karabinczyk, są tutaj też wodze. Pomyślałam, że będzie mu bardziej pasować. I taki konik, taki zestawik sto pięćdziesiąt złotych. Konik jest prosty. Konik ma kij, kantar, wodze. Jest w rozmiarze A cztery, jest miękki, lekki, idealny do skoków. Maść kara. Co mogę o nim więcej powiedzieć? Grzywa jest z rozczesanej włóczki, oczy i chrapy ze skóry, uszy doszyte, posiada łysinę i, i cóż, i konik gotowy na sprzedaż. Nie posiada cieni. Zachar! Przepraszam za moich współlokatorów. Zachar to jest imię. Nie mogę, no. Musimy przeżyć. Nie chcę mi się kłócić. Konik ma czarną grzywę. Czarną grzywkę. Próbuję, żeby ten filmik był dłuższy, ale ja nie wiem, co ja mam mówić, no. Każdy konia wykonuje tak samo. Jeżeli ktoś chce coś więcej informacji ode mnie, napiszcie do mnie na Instagramie Hobbyhorse Sasha Shop albo strona... Ech, wszyscy mi gdzieś wchodzą do pokoju, wszyscy mi przeszkadzają. Miałam skończyć. Jeszcze mi tu będą łasić. Yy, napisać na stronie na Instagramie, na Facebooku nazwa Hobbyhorse Sasha Shop, tak samo jak nazywa się kanał, tak samo nazywają się moje strony. Więc zapraszam, a konik ląduje do kolekcji koników. Ja mam gdzieś jeszcze tu gdzieś wepchać tego konia. Chyba nie mam miejsca. Jednak znalazło się miejsce. Czyli kolejny konik ląduje do koników czekających na zakup. Razem z polskim konikiem i z Mustangiem. A to jest kobalt.